Nazywam się Łukasz Smolarski i zapraszam do Słuchaj, tak to działa. Witam Was w podcaście Słuchaj, tak to działa. Moim dzisiejszym gościem jest Marta Śliwicka, radczyni prawna z duszą twórczyni internetowej, blogerka kulinarna, założycielka agencji Brandy, która pomaga markom tworzyć unikalne treści. Bardzo miło, że możemy się spotkać.
Mi również bardzo miło.
Marta, zacznijmy od pytania, które zadajemy każdemu z naszych gości. Jak technologia pozwoliła Ci rozwinąć Twój biznes?
Mój biznes jest w ogóle bardzo, bardzo związany z, z technologią, bo tworzenie treści internetowych automatycznie wymusza tworzenie na smartfonach, dlatego e, właściwie już sam początek e, mojego biznesu musiał opierać się na technologii i dalej się opiera. I e, z roku na rok, kiedy technologia staje się coraz bardziej e, zaawansowana, e, możemy też poprawiać się w naszej pracy i rozwijać.
Marta, jestem bardzo ciekawy. Proszę, opowiedz mi o początkach Twojej historii biznesowej.
Moja historia biznesowa właściwie zaczęła się od marki osobistej, mianowicie od y, założenia bloga. A założyłam bloga kulinarnego, co było w ogóle dość śmieszne dla całego otoczenia, bo ja przez lata nie umiałam gotować. Y, I żeby zrobić jajecznicę, wyciągałam siedem patelni i brudziłam po prostu wszystko w kuchni. E, Do dzisiaj wypominają mi kurczaka w naczosach, który prawie spalił dom. Ale w pewnym momencie jakoś tak zaczęło mi, kiedy raz w końcu coś mi się udało, e, zobaczyłam te takie uśmiechy na, na twarzach mojej rodziny i zrozumiałam, że to jest takie uczucie, które chcę dawać ludziom i zaczęłam się w tym trochę szkolić. E, od zerówki przyjaźniłam się z, z, z Tosią, moją koleżanką, którą, e, która bardzo dobrze gotowała i całe nasze towarzystwo o tym wiedziało. I żeby nie być tak w tym sama, bo bardzo zapragnęłam podzielić się moimi przepisami, e, postanowiłam poprosić ją, czy nie chciałaby tego zrobić ze mną i zaczęłyśmy trzynaście lat temu tego bloga, bloga prowadzić. No i wiadomo, że podczas tych lat, w, w czasie tych lat jakoś budowałyśmy, uczyłyśmy się na błędach, budowałyśmy nasze marki osobiste, naszego, promowałyśmy naszego bloga, nauczyłyśmy się wielu technik, które sprawiły, że w pewnym momencie z, z zrezygnowałam z zawodu prawnika, bo nigdy mi się to szczerze mówiąc nie podobało, zawsze jakoś czekałam na to, żeby wymyślić coś innego. E, przeniosłyśmy się, e, otworzyłam, e, wraz z przyjaciółką otworzyłam agencję social mediową i e, postanowiłyśmy to samo, e, co umiałam robić e, z blogiem, z, mark- z marką osobistą, oferować innym klientom. Więc
A co było tym bodźcem w ogóle, że zdecydowałaś się założyć biznes?
To, że bardzo, bardzo nie lubiłam mojej pracy <laughs> i strasznie chciałam robić coś innego i stwierdziłam, że to jest coś, na czym się znam, to właściwie czemu nie spróbować, więc yy, jak, yy, wtedy w ogóle yy, byłam w ciąży z moim, z moim synem i tak bardzo chciałam, jakoś tak mnie natchnęło, że po prostu, że nie chcę już robić coś, yy, czegoś, co mnie frustruje, po prostu chcę mojemu dziecku, które jeszcze nic nie kumało, e, pokazać, e, pokazać, że e, robię coś, co mi sprawia przyjemność i inspirować go w przyszłości do robienia tego samego.
Marta, przechodząc do konkretów, jak wygląda proces w agencji od pomysłu do realizacji? Myślę, że wielu z nas jest ciekawy.
Um, bardzo trudno, e, naj, najtrudniejszą, najtrudniejszą rzeczą jest coś, co robimy na początku, czyli zbudowanie strategii dla, dla klienta. Każdy klient jest inny, każdy klient ma inne potrzeby. Staramy się wsłuchiwać jak najdokładniej w potrzeby klienta, żeby później zdecydować, jak będziemy tworzyć na co dzień. I to jest taki właśnie problematyczny moment, ale zawsze jakoś nam się udaje coś fajnego wymyślić i, i dostosować właśnie do, do potrzeb. Natomiast później wygląda to tak, że, że y, zwykle ja albo moja wspólniczka nadzorujemy raczej pracę naszych pracowników, którzy, którzy tworzą, którzy tworzą zdjęcia, którzy tworzą filmy, tworzą memy też na potrzeby, na potrzeby klientów. E, Także to gdzieś przechodzi przeze mnie. Ja często też sama tworzę, bo, bo, bo bardzo lubię fotografować i, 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 i kręcić filmy, więc, więc to jestem wciąż w to zaangażowana osobiście. Natomiast też później jest dostosowywanie y, treści pod względem y, copywritingu. Y, no i te treści się pojawiają regularnie u klientów na ich profilach.
To muszę cię zapytać, jaki jest twój ulubiony mem? Czy masz coś takiego albo jakiś, który pamiętasz?
Naprawdę będziemy opowiadać o memach? <laughs> Niemożliwe, nie. Memów się nie opowiada. Jest złota zasada.
Okej. Marta, czy są jakieś analogie między światem kulinarnym a działaniami agencji brandingowej?
E, kreowanie, tworzenie, jakby to wszystko się łączy. E, wprawdzie w kulinariach lubię bardziej tak zaszaleć zupełnie bez zasad, na przykład połączyć jakieś, jakieś rzeczy, które mogą względnie do siebie nie pasować, a później okaże się, że na przykład ta gruszka z czekoladą i serem pleśniowym na przykład świetnie się sprawdzi. Natomiast nie mogę sobie na to tak do końca pozwolić w moim biznesie, no bo jednak musi to iść jakoś właśnie ze strategią, którą zbudowaliśmy dla klienta. Dlatego tutaj mam takie mniejsze możliwości tworzenia. Każdy klient jest też inny i nie każdy zgadza się na, na jakieś takie szaleństwa, które wymyślimy, bo mamy też, yy, mamy też czasem jakieś takie niekonwencjonalne pomysły.
A możesz jakimś powiedzieć? To jest bardzo ciekawe, szczególnie to niekonwencjonalne.
E, prowadzimy na przykład e, jedną restaurację w Gdyni, która e, dała nam kompletnie jakby wolną rękę w tworzeniu treści, więc tam działamy tak bardziej memowo właśnie i no i uważam, że wychodzi nam to dobrze i jest to zabawne, więc czasem jak dostaję od moich pracowników kolejne pomysły, to naprawdę zdarza mi się po prostu śmiać przed, przed smartfonem i, e, i myślę sobie, że no, jakby świetnie można połączyć świat memów i świat kulinariów, gdzieś tam gastronomiczny świat.
A powiedz mi w takim razie, czy dzisiaj łatwiej zacząć na przykład prowadzić bloga, być influencerem, bo jednak technologia nam pomaga.
Pomaga nam technologia, ale mało pomocne jest to, że konkurencja zrobiła się ogromna. Także jak my zaczynałyśmy z przyjaciółką trzynaście lat temu chyba, no to nie było aż tak dużo tych blogów kulinarnych, więc mogłyśmy trochę razem z widzem się rozwijać i razem z technologią się rozwijać. Teraz jest tego naprawdę pełno, ale nadal uważam, że jeśli ktoś ma ciekawe treści do przekazania i znajdzie sobie fajną niszę, no bo wiadomo, że trudno y, robić materiał o wszystkim, tak? Warto znaleźć, y, znaleźć sobie niszę. Myślę, że jest to nadal do zrobienia i do przebicia się, nie ma problemu.
Mhm, ale oprócz aparatu zakładam, że telefon jest twoim centrum dowodzenia. I jakie funkcje poza tym aparatem są najbardziej przydatne?
Na pewno funkcja obrabiania zdjęć, w sensie aplikacje różne po prostu, które, które mam tam ściągnięte. Obrabianie zdjęć, teraz dużo jest obrabiania wideo, bo y, świat teraz poszedł w stronę wideo, nie w stronę zdjęć, więc, więc y, na pewno trzeba je jakoś szybko montować. No, mam tam podpięcie do całego mojego biznesu, bo y, my pracujemy zdalnie wszyscy, więc y, nie mam biura, wszystko się dzieje w telefonie, moje kontakty z pracownikami też się dzieją w telefonie, więc, więc właściwie wszystko.
Czyli taki pełny multitasking.
<laughs> Tak, pełny.
Właśnie myśląc o takim tworzeniu kontentu, doceniam ułatwienie pracy na telefonie i słuchawkach bezprzewodowych, tak zwanych budsach. Jak zmienia się praca twórców internetowych na przestrzeni lat od momentu, kiedy ty zaczynałaś?
No na pewno jakość trzeba tworzyć lepszą, bo jak się zaczynało, to jeszcze ludzie nie za bardzo wiedzieli, co to jest dobra jakość i ja uczyłam się tej dobrej jakości razem z ludźmi. A teraz, żeby naprawdę wyróżnić się treściami, wszystkie materiały muszą być naprawdę dobrej jakości.
A czy są jakieś takie trendy, na co dzisiaj warto postawić, żeby właśnie się wyróżnić, odnieść sukces właśnie w tej dziedzinie?
Myślę, że trendem na pewno jest wideo i na pewno treści takie typowo jakieś, jakieś tipy wideo, jakieś lifehacki na pewno dobrze się teraz sprzedają. Myślę, że, że, że w tę stronę.
A co doradziłabyś osobom, które swoją przyszłość wiążą z działalnością właśnie w internecie, chciałyby się tym zająć?
Mhm.
Powiedzieliśmy o tych lifehackach, ale co jeszcze jest ważne?
E, tak jak wcześniej wspominałam, znaleźć sobie swoją niszę. E, być autentycznym, to jest na pewno ważne, bo e, publiczność bardzo umie wyczuć, kiedy udajemy kogoś innego. Na pewno warto też sobie postawić e, granice, bo od samego początku, bo wejście do internetu ze wszystkim, co się ma jakby z prywatnego życia, jest zawsze złym pomysłem, więc e, warto też sobie postawić jakieś granice e, twórcze, że na przykład czegoś na pewno nigdy nie zrobię i trzymać się, trzymać się tego.
A skąd ty czerpiesz w takim razie inspirację do działań, do tworzenia kontentu?
Mm, jakoś tak życie po prostu, <laughs> życie mnie inspiruje. Ja generalnie dodaję jakieś po prostu na mojej marce osobistej jakieś moje codzienne przygody i faktycznie jak mówię, że inspiruje mnie życie, to, to, to nie jest taka tylko wyświechtana gadka, tylko <laughs> naprawdę tak jest.
A czy myślisz, że sztuczna inteligencja w ogóle może zmienić właśnie tą branżę?
No na pewno zmienia cały czas, więc, więc jestem ciekawa, w którą tę stronę pójdzie. No na pewno trzeba być wrażliwym na to, że, że będzie coraz trudniej odróżnić fejkowe rzeczy, nieprawdziwe od, od, od rzeczy, które tworzą faktycznie ludzie. Także myślę, że młodzież, która wkracza do, inter- do internetu, na pewno będzie miała trudno e, i za parę lat e, odróżnić jedno od drugiego.
Mhm. A jeśli chodzi o biznes, to co zmieni się w działalności internetowej firm i marek właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w kontekście technologii?
Nie wiem, <laughs> sama na to czekam. E, natomiast myślę, że właśnie wideo będzie, będzie coraz mocniejszym trendem. Coraz trudniej będzie się na pewno przebić i coraz trudniej będzie, e, będzie uzyskać uwagę widza. Bo już widzimy to, że dużo trudniej dostać lajka e, niż na przykład pięć lat temu. Pięć lat temu ludzie lajkowali wszystko, a teraz e, trzeba naprawdę ciekawej treści, żeby publiczność powiedziała: okej, idź w tę stronę, to jest, to jest moja aprobata, mój like i, i, e, i myślę, że coraz o to trudniej.
Ale czy też z drugiej strony, jak sobie tak rozmawiamy, to myślę, że dość dużo łatwiej się tworzy content, jeśli chodzi o właśnie takie wymagania. Wystarczy nam dobry telefon, jeszcze w połączeniu na przykład z słuchawkami możemy założyć i już z dowolnego miejsca nagrywać.
Tak.
I czy rzeczywiście to się staje takim standardem dzisiaj?
Tak. Tak, myślę, że tak. I to też sprawia, że e, publiczność może się z nami dzielić, z nami twórcami dzielić e, różnymi treściami. Na przykład jeśli opublikuję jakiś przepis, to e, bardzo często ludzie gotują w swoich domach i sami robią zdjęcia, sami tworzą wideo z tego, sami pokazują mi, piszą do mnie, zobacz jak wyszło. I przez, te, przez technologię mogę mieć kontakt y, dwustronny z publicznością.
A w domu właśnie też prywatnie to używasz? Lubisz takie połączenie telefon i słuchawki na raz?
E, tak, tak, tak. Ja w ogóle e, no, uwielbiam słuchać muzyki, więc e, nie za bardzo chcę terroryzować tym sąsiadów, więc e, staram się raczej używać słuchawek cały czas.
Tak, ale mówisz o technologii, to chciałem zapytać, jak ona pomaga takim twórcom jak ty?
E, no, pomaga na pewno e, być autentycznym, bo e, im lepsza technologia, tym bardziej możemy przekazać, e, tak pozwolić widzowi trochę wejść w nasze prawdziwe życie, oczywiście z jakimiś tam e, granicami, które sobie ustawimy. E, no i przede wszystkim pomaga, e, pomaga tworzyć, no bo bez technologii nie byłabym w stanie tworzyć.
A jakich narzędzi używasz na co dzień najbardziej?
E, smartfona i coraz mniej laptopa, ponieważ, e, ponieważ Kiedyś było dla mnie niezbędne mieć oba te narzędzia, natomiast teraz zauważam, że możliwości, jakie dają smartfony, sprawia, sprawiają, że, że tak naprawdę nie sięgam już tak często po komputer.
A co według ciebie liczy się dla tych twórców internetowych? Czy jest to multitasking właśnie jeśli chodzi o smartfony, bo dzisiaj wszyscy korzystamy z nich na co dzień?
Tak, myślę, że tak, to jest, to jest najważniejsze, no bo jednak w telefonie mamy wszystko, tak? Mamy pracę, mamy maile, ale mamy też y, aparaty do tworzenia, mamy aplikacje do, do składania wideo, do y, obrabiania zdjęć, także to wszystko dzieje się w smartfonach.
Mhm. A jeśli chodzi o aparat, o którym powiedziałaś, to chciałem zwrócić uwagę na możliwość tej funkcji w Samsungu Galaxy Z Flip cztery. Telefon można zgiąć pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i tak robić zdjęcia, tutoriale, czy przeprowadzać wideorozmowę. I czy uważasz, że to daje jeszcze większe pole kreatywności dla posiadaczy takich smartfonów?
Uważam, że to jest super, bo sama czasem y, walczyłam z taką, e, z taką niemożliwością ustawienia smartfona w odpowiedni sposób, tak? Jakieś podkładanie książek z tyłu, z przodu. Później oczywiście weszły jakieś tam e, standy do telefonów. Natomiast e, uważam, że szczególnie ta opcja właśnie ustawiania telefonu w pozycji tak jakby siedzącej, tak, jest naprawdę super.
Jakbyś mi powiedziała, jak wygląda taka praca blogerki, jak to tak od, na przykładzie, jak to wygląda w twoim przypadku?
Właściwie e, kiedyś było e, więcej bloga w tym wszystkim, bo teraz już e, rzadko dodaję e, przepisy na samego bloga, bo jakoś tak czasy poszły w stronę, że najlepiej przepisy się jednak sprzedają na Instagramie. Tworzę jeszcze wraz z moją blogową przyjaciółką, z którą założyłam na samym początku bloga, tworzymy e-booki i napisałyśmy razem książkę kulinarną. Natomiast właśnie większość takich tipów kulinarnych, które daję, zawsze gdzieś tam przekazuję na Instagramie.
To Marta, jestem ciekawy, czy kwestia designu jest dla ciebie ważna przy wyborze urządzeń?
To będzie dość zabawne, ponieważ y, przyszłam tu y, z pechowo pękniętym telefonem. To stało się dopiero niedawno. Natomiast y, tak, jest dla mnie to ważne. E, ważne jest dla mnie, żeby telefon był mały i mieścił się w kieszeni, bo jednak e, czasem nie używam torebki albo mam wyjątkowo małe torebki i jednak e, duże ekrany to jest coś fajnego, ale najważniejsze jest dla mnie jednak, żeby, żeby, żeby to było małe i poręczne. Bardzo też lubię linie telefonów, jakby kiedy nie są kanciaste. No zwracam na to uwagę, zwracam uwagę na kolor, także tak, design jest dla mnie bardzo ważny.
A czy technologia może namieszać nam też w tym świecie, który kręci się wokół kulinariów?
Myślę, że, myślę, że tak, absolutnie. Na przykład ja lubię się śmiać z tego, że, znaczy mój mąż się z tego nie śmieje na pewno, ale ja się śmieję, że on zawsze musi zjadać zimne jedzenie, bo zanim ja sfotografuję odpowiednio, to To, co on ma na talerzu, to już niestety, <laughs> niestety stygnie. Ale no, robię to coraz szybciej, jednak mam wprawę po tych wszystkich latach, także, także tutaj się tylko taki pół żartem, pół serio.
Ale jak jesteśmy przy jedzeniu, to muszę cię zapytać, jakie jest twoje ulubione danie, które gdzieś opisałaś?
E, może powiem o moim ulubionym daniu, które lubię najbardziej gotować. Jest to risotto, bo jakoś tak strasznie mnie uspokaja stanie nad garnkiem i mieszanie tego cały czas, bo żeby zrobić perfekcyjne risotto, trzeba je cały czas mieszać. Więc to jest takie dla mnie takie odstresowujące i wtedy wszystko, jakby całe, całe moje emocje idą do garnka.
A czy używasz?
<laughs>
Bo ja właśnie jak sobie coś gotuję, to lubię mieć właśnie smartfona na przykład z boku, pooglądać jakieś filmy. I to jest też chyba dobry moment wtedy, żeby mieć taki relaks dla siebie.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. No fajne jest to, że technologia na tyle poszła do przodu, że możemy filmy oglądać w każdym miejscu. Z, już nie jest też problemem to, że, że oglądamy to ze smartfona. Wszystko widać, ekrany są duże, dobra jakość, także
Prowadzimy w biznesie konwersacje, także wiesz, spotkania i tak dalej, możemy gotować i też być na spotkaniu biznesowym.
tak. Musi śmiesznie wyglądać, bo zawsze jak suszę włosy na przykład, to stawiam sobie smartfona przede mną i oglądam jakiś, jak, jak, jakiś kawałek serialu, który mnie ominął, bo e, czynność suszenia włosów jest po prostu tak nudna, że, że, że trzeba ją sobie jakoś e, umilić.
A w ogóle jeśli chodzi o kulinarię, to tutaj też technologia jakoś pomaga, czy no nie wiem, są aplikacje, które pomogą ci same podpowiedzieć, co gotować. Ja słyszałem kiedyś o modne, taką modna aplikacja, która pozwalała z tych składników, które ci zostały, podpowiadała dania, jakie można gotować. Czy coś takiego też się zmienia w branży kulinarii?
Pewnie tak, ale akurat w kontekście kulinarnym e, raczej staram się tego nie używać, bo po prostu lubię eksperymentować w kuchni i, e, i lubię sama sobie e, narzucać jakieś rzeczy, wymyślać, właśnie eksperymentować, także, także e, akurat do, stricte do gotowania nie mam takich aplikacji, raczej aplikacje pomagają mi w tej biznesowej części.
Mhm. Dziękuję bardzo, Marta, za rozmowę. Ja dodam, że bohaterami naszego odcinka oprócz Marty byli również Samsung Galaxy Z Flip cztery oraz bezprzewodowe słuchawki Galaxy Buds dwa Pro.
Dziękuję bardzo.
Zestaw, który jest stworzony dla kreatywnych twórców internetowych, a więcej informacji o tych produktach znajdziecie w opisie odcinka. Dzięki i cześć!
Dzięki.